Cześć i czołem, ja jestem Dawidos, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Death Stranding. Obecnie jestem w centrum dystrybucji na północ od węzła górskiego. Dlaczego? O, a co to jest? Już mówię, no bo wykonywałem sobie te zadania Legends of the Legends i tutaj napotkałem na zlecenie dla Sama, czyli to jest tak jakby takie główne zadanie i mamy odzyskać nośnik. I to nie jest tam właśnie na, żeby też premium szło zrobić, to jest po prostu główne zadanie i my sobie spróbujemy je teraz wykonać. Wcześniej robiłem te zadania dla kolekcjonera i poprawiłem te zadania. Za zdobycie dwóch gwiazdek dostałem taką narzuta na plecak. Fajnie się to prezentuje. No i nic, spróbujemy odzyskać te dane. Pamiętam, że już nam wcześniej tu sprawili dużo problemów ci mułowie, dlatego teraz sobie założyłem te pancerze takie poziomu czwartego i zobaczymy, czy mi się uda teraz z nimi powalczyć, wygrać tę walkę i odzyskać ten nośnik danych.
Stan obuwia przyjemny, zalecana wymiana. Użycie pozwolone.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Przypominam, że gramy na najwyższym możliwym poziomie gry, także nie będzie za łatwo z nimi. Choć chciałbym się mylić. Też tak dla odskoczni właśnie takie zadania trzeba porobić, a nie, że non stop lecimy do przodu, do przodu. Jak to potem wygląda, nie? Co ja to zrobiłem? A zwolniłem jeszcze. Dobra. Czy mi się uda z nimi tym razem wygrać? No, już się zlatują, widzę. No to wcale ich mało nie jest. Właśnie, ja tu miałem... No właśnie, miałem. Ta bomba ogłuszająca. Szkoda, bo teraz by się przydała.
O, z tym się udało wygrać. Po cichaczu to trzeba zrobić właśnie. Oni nas tu nie widzą, całe szczęście. No. Dobra. Tam jeszcze jeden leci. Kurczę, aż jestem w szoku, że teraz tak fajnie nam się udało to zrobić. Znaczy się udało. Jeszcze nam się nie udało tego zrobić, nie? Dobra. O, tu widzę, już mamy ta broń do wyciepnięcia. Ja się już wystrzelę do końca. O. Zmienimy sobie na tą drugą. Kurczę, to jeszcze jeden leci.
Dobra. Ten nośnik... Kurczę, tam następny. Ten nośnik będzie pewnie tam gdzieś w tej całej bazie od nich. Mocni są. Dobra, ilu was tu jeszcze będzie? Tam kolejny biegnie znowu. Ci sobie tam chodzą. Ten to widzę jakiś niezdecydowany jest. Dobra. Ważne, by po prostu nas nie zauważyli. A tam jeszcze jeden biegnie, widzę. O, a to co? Kurczę, czy nam braknie tej starczy tej broni? Tu kolejny jest. O, tu mamy zapasowy magazynek. Nie zwróciłem uwagi, czy tamci też mieli te zapasowe magazynki. Ten zapasowy magazynek to będzie dobra sprawa, bo jak nam się skończy, to będzie dodatkowo amunicja. Ilu was tu jeszcze jest? Kurczę.
O, to ci łobuzy strzelają do nas z tych wieżyczek. Dobra. Ilu was tu jeszcze jest? Tam widzę, jeden biegnie, jeden obstawił wieżyczka. O, i tym sposobem mamy znowu full amunicji. Czekajcie w ogóle, ja będę mógł stworzyć. Czy ja mogę w ogóle stworzyć takie zapasowe magazynki? Dobra, jeszcze chyba nam tylko jeden został. O, te bomby są też ciekawe. Załatwmy tego ostatniego. Dobra. Okej. Czyli wyczyszczone. Nawet ładnie nam poszło teraz. Chociaż już myślałem, że będzie grubo. Dobra, tu nie zbieramy nic. Bo to nam się nie przyda do niczego. Czyli my tak, nośnik z symbolem V. Zabierz. No i co? I nie ma tu nic takiego. Dobra. Ja bym chciał schować do plecaka ten nośnik. Da się go? Nie. Jakbym automatycznie ułożył. Schowano go? Nie. Dobra, czyli może tak. To, to, to wyrzućmy. I jeszcze to rozładuj.
Patrz, i dalej go nie schował. A to może wywalmy jeszcze. No. I mamy teraz chroniony pakunek w plecaku. O to chodziło. Dobra. Wrogów tu już nie mamy. Wszyscy pokonani. Czyli misja się udała. To teraz jak będziemy walczyć z kolejnymi mułami właśnie zaopatrzonymi w bronie, tak jak ten obóz, to już wiemy, jak to robić, żeby trzeba się chować, bo inaczej dostaniemy w piernicz, tak jak ostatnio. Jak na nas za dużo ich leci, to mamy przewalone. Kurde, ten egzoszkielet słaby jest też. Metale, ceramika, buty. Tu też widzę zapasowy magazynek jeden jest. Tak, jeden, bo więcej nie widzę. Ja bym sobie go wziął. O, to jest bardzo dobra opcja. O, i on se tak może być na tym plecaku. Skorzystamy sobie z tyrolki, bo ja bym chciał tam połączyć jeszcze jedna. No trochę daleko sam ktoś postawił ta tyrolka, ale w sumie dobrze, bo można się zaczaić. I to nam się tu przyda, czyli my będziemy mogli jeszcze jedną tyrolkę sobie tam gdzieś postawić. O, egzoszkielet mamy do wymiany. Spoko. Dobra, czy tu jest jakieś inne połączenie? Nie ma. Dobra, teraz tak. Czy z tą tyrolką mamy jakieś połączenie inne? Niestety nie mamy. Ale ja mam assembler, także ja bym tu gdzieś... O, widzicie, tu mamy przepustowość chiralną i jeszcze mamy 9000 przepustowości. Czyli w sumie możemy jeszcze 16 tyrolek tylko zbudować.
Wszystko gra?
Dobra, i tu sobie możemy sprawdzać połączenie. Czyli maksymalnie, jeżeli ulepszymy do poziomu drugiego, na 350 metrów możemy się oddalić. A tu widzę, tamta jest w tamtym kierunku, czyli żebyśmy mieli połączenie z tamtą tyrolką też, to my się w ta stronę oddalimy, bo tu nam się to przyda. Ile tu mamy jeszcze? O, jeszcze mamy sporo. Od razu już przy okazji, jak tu jesteśmy, to sobie postawimy ta tyrolka, żeby mieć łatwiejszy dostęp. A tak to już dawno byśmy mieli z głowy. Ja sobie ją tu potem rozbuduję już poza nagraniem na drugi poziom. O, tu jeszcze spokojnie możemy się oddalić. Bo z tamtej strony, już wam pokażę, my jesteśmy teraz tutaj i dotąd już mam te rolki postawione. Czyli tu będzie połączenie sam z tymi wszystkimi. Potem tu mamy te rolka już połączono tu, żeby się dostać. O, to na spokojnie sobie wszystko porobimy jeszcze. Dobra. Tu nie chcę przesadzić, bo tu już mamy 340 metrów. Ja bym chciał też się połączyć z tą tyrolką od razu. Dobra. Czyli tu myślę, że w tym miejscu sobie postawimy, potem kolejno gdzieś tam będzie. Okej. Buduj. Super. O, cholerka jasna. A miały nam nie spadywać.
Budowa zakończona.
Nie, miały nam nie spadać przedmioty niby, nie z plecaka. O, pojazd. Skorzystamy sobie.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges.
Okej.
Sprawdzanie identyfikatora. Zgodne. Wykryto broń. Zostanie za odkażanie kombinezonu. Przyjemny zły stan obuwia. Tak trzymaj i nie puszczaj. Zalecana wymiana.
Zmieńmy sobie już buty od razu. A te wywalmy. Dobra. Czyli zadanko zaliczone.
Ej, Sam. Ładu. Chyba.
A tutaj jeszcze właśnie przed chwilą, przed rozpoczęciem odcinka oddałem zadanie i zdobyłem kolejną gwiazdkę. Widzicie, też 5 gwiazdek już mamy. O, Silver Hand. Wow. Ulepsza kompas. Możesz teraz wywoływać tymczasowe spięcia w obwodach ciężarówek wrogów. Wybierz ciężarówkę, aby ją dezaktywować. O, ciekawe. Ciekawe, wow. Czyli warto było właśnie, warto robić te takie zadania, nie?
Ciężko uwierzyć, że los dał nam takiego. Jeszcze raz.
Dobra.
Dobra robota. Dostępne nowe zlecenie.
O, od razu przeczytamy sobie wiadomość.
Więcej informacji znajdziesz w terminalu dostaw.
I tu jeszcze poprzednie wiadomości przeczytałem. Jedna była od inżyniera, jedna była od kolekcjonera, druga też była od kolekcjonera i twój partner J. Arasaka Corporation. Jesteś wielki Sam. Nową zabawkę na cześć Johnny'ego nazwałem ją Silver Hand. Pomoże ci odbudować Amerykę po kilku skurwieli. Wow. Ulepszyłem też twój kompas. Możesz teraz... No dobra, to... Spoko. Czyli co? My teraz możemy sobie coś stworzyć dodatkowego, bo w sumie nie skojarzyłem. Jasne, Silver Hand. Załóż rękawice. Kurczę, ale on teraz będzie wyglądać. No proszę, czyli teraz podmienimy tamte rękawice na jeszcze lepsze. Jak to wygląda?
A to czekaj, czemu on teraz ma tylko jedna, a nie dwie? Co? Czyli muszę dwie stworzyć. Dwie pary. Silver Hand. A gdzie nam tamte znikły? Tutaj są. Tu mamy jako dwie, a tam mamy... No dobra. Nie rozumiem, czemu tylko jedna. Chyba że muszę jeszcze jedna stworzyć. Stwórzmy, zobaczymy. Jeszcze stwórzmy sobie egzoszkielet. Jeden. A teraz sobie skorzystam z terenowego. Dobra. Załóż egzoszkielet. I to. Załóż ręka. A nie, czyli tylko jedna możemy mieć. O, teraz przez ten plecak możemy mieć sporo przedmiotów. Co myśmy tu... Dobra, ja to wszystko przetworzę. Przetwórz. Co nam jest niepotrzebne? To, bo za dużo stworzyłem. Magazynek nam się przyda. Buty zniszczone. Złote rękawice już nam się nie przydadzą. Egzoszkielet też się nie przyda. To też nam się nie przyda. I dobra. Zatwierdź. Czy nam się teraz odblokowało jakieś nowe zadanie? Zlecenie dla sam. No tu mamy jeszcze, tu musimy uratować kogoś, ale z tym zadaniem się jeszcze wstrzymia, bo zobaczcie się, jak to daleko tam. Ja muszę dopiero rozbudować bardziej ta sieć chiralną, żeby tam i tam te rolki pobuduję też, bo tam gdzieś powinniśmy się dostać dzięki tej rolce szybciej, także z tym na razie odpuszczymy. A zobaczmy, czy teraz mamy, o widzę, tu mamy nowe zadanie.
To jest waga ładunku. Aż do farmy temporalnej. Nie no, takie coś to ja poza odcinkiem, bo tu jeszcze nie mamy zaznaczone legend. Tu co tu mamy? Robotyczka. Czy my chcemy do robotyczki? Tu mamy do lekarza, czy my chcemy do lekarza? Tu mamy do węzła. To jest też jeszcze nie mamy zaliczonego. Tu mamy, kurczę, ile tu mamy zadań jeszcze stąd. Tu mamy do węzła górskiego. A tu mamy odzyskanie delikatny ładunek trujący gaz pozyskany przez terrorystów. Dobra, to ja myślę tak, że ja skończę ten odcinek i w następnym odcinku zaatakujemy kolejny obóz mułów i odzyskamy ten pakunek. Czy to jest na czas? Nie. Dobra, także my się tu teraz będziemy żegnać.
Dziękujemy za twój wkład.
Dzięki za oglądanie i cześć. Do następnego.